Witam Państwa serdecznie w sobotni poranek. Tak jak zapowiadali, przyszła do nas śnieżyca. Mamy około piętnastu do dwudziestu centymetrów śniegu w sadzie, ale to nam nie przeszkadza, żebyśmy dzisiaj Państwu zaprezentowali nowość na rynku. Sekator Altuna A B dwadzieścia pięć hiszpańskiej firmy. Jest to sekator z ostrzem powlekanym tytanowo. Jak sama nazwa mówi, sekator A B dwadzieścia pięć ma do dwudziestu pięciu milimetrów średnicę cięcia. Więc w takim sadzie jak ten, a znajdujemy się w sadzie w miejscowości Dziunin, okolice Mogielnicy. Znajdujemy się w kwaterze Red Jonaprince'a, czteroletni. Jest to podkładka M dziewięć, M dziewięć, tak, karłowa. Zastosowany został na tej kwaterze re-, regulator wzrostu, tak jak Państwo widzicie. No więc tak, jesteśmy w Jonagoldach, tak jak mówiłem wcześniej, Red Jonaprince. Wszystkie te mocniejsze gałęzie usuwamy, które są niepotrzebne, niewydajne. Gałę-, gałęzie, które są pod kątem prostym, tak samo usuwamy. Drobne gałązki tak samo usuwamy. Podcinamy, żeby nam się nie obwieszały. O, tutaj proszę Państwa, o, ta gałązka jest fajna, drobniutka, tylko ten, tu tak samo możemy ją zostawić. Wiem, że będzie pełno hejterów, mówiło, że a po co zostawiać, można wywalić. Ja tą gałązkę jeszcze zostawię, ponieważ gdyż ona jeszcze nie jest równa z przewodnikiem. Gdy ona nam się wtedy wyrówna, możemy ją zrobić na, na czop, ale ja tu na jednorocznym przyroście o zostawię i na przyszły rok na pewno ona będzie do wyrzucenia. Tutaj tak samo starsza gałąź robimy na czop, zostawiamy tylko młode, fajne gałązki. Tu podcinamy. Tą tak samo, proszę Państwa, ja wyrzucę, gdyż ona tutaj dolną partię drzewa nam będzie zasłaniała. Sekator daje sobie radę. Jest mały, niepozorny, ale naprawdę robi, robi fajną robotę. O, tu tak samo wilk jednoroczny, przyrost jednoroczny. Robimy go na czo-, na czop. Tu tak samo, o, zobaczcie Państwo, czop, czop. Tu jest bardzo silna gałąź, dwuletnia. Dwuletnia gałąź, też ją usuwamy, bo jest konkurentem dla przewodnika. O, I tak Państwu wspominałem, szerokość cięcia tego, sek- tego sekatora dwadzieścia pięć milimetrów wystarczy naprawdę w takim sadzie. Podsumowując, ten sekator bardzo dobrze się sprawdza w takim sadzie jak ten, w sadzie karłowym. Uważam, że stosunek jakości do ceny jest bardzo dobry. Poleciłbym go swoim znajomym, jak i kolegom. Zapraszam do linku pod filmem. Dziękuję, do widzenia.